Siemanko, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj spontaniczny odcinek troszkę, bo właśnie jestem w trasie do opuszczonego ośrodka i zauważyłem opuszczone obiekty przy drodze. Postanowiłem sprawdzić, co to jest. Jak widzicie, znajduje się w górach. Piękna aura gór. Niestety bez śniegu w zimie. A jeżeli chodzi o informacje o obiektach, nie posiadam żadnych. W internecie coś znalazłem, lekką wzmiankę, że to są stare opuszczone PGR-y. W środku pewnie nie zobaczymy już nic poza walającymi się murami. No ale sprawdźmy to. Zapraszam na film. Jak widzicie, tam mamy jeden z obiektów, ale zostawię go na sam koniec. Tutaj mamy te nasze PGR-y. W sumie to jest jeden budynek. No, sprawdzimy za chwilę, tylko zobaczymy, co tutaj jest. No, ktoś sobie tu zrobił jakieś śmietnisko. Stare sofy, jakieś wiadra po zaprawie. No nieładnie. Ten plac tutaj cały jest wyłożony właśnie płytami takimi. Ale idziemy już do naszego obiektu pierwszego. No jak widzimy ruiny, tak jak już wspomniałem na początku, także nie ma się spodziewać tutaj nie wiadomo czego. Wejdziemy do środka, zobaczymy, jak wygląda ten środek. No, ta część już jest zawalona w ogóle. Cały strop runął. Strach się poruszać, dlatego uprzedzam innych, aby nie chodzili po takich obiektach. Mamy wejście do środka. To są jakieś graffiti oczywiście. Poza tym nic więcej. Mamy wylot powietrza, jakaś wentylacja. Obiekty opuszczone już dawno widać. Czynów wandalizmu też nie brakuje. Śmierć lewakom i czerwonym. Takie napisy możemy spotkać.
Natura już próbuje dostać się do środka. Obiekt jest pusty, sami widzicie, oprócz tego graffiti nic ciekawego w nim nie ma. No ale myślę, że warto też pokazywać takie obiekty. Tu chyba jakieś zwierzęta się wprowadziły. Raczej na pewno. Takie mamy dziury. Podkopy. Adi tu był. Slawa Słowianom. No to jest ostatnie pomieszczenie. To pewnie jakaś łazieneczka była. 3 na 3 kibelek. No i mamy wyjście z obiektu. Tam mamy gniazdo jakiegoś ptaka, wentylacji. I wychodzimy na zewnątrz. Wydaje mi się, że nie ma co więcej tutaj pokazywać, no. Szału nie ma z tym odcinkiem. No ale uderzamy teraz do tego pierwszego wysokiego obiektu z cegły. Być może tam coś jeszcze ciekawego się zachowało. Oprócz tego, że bardzo ciekawa kubatura, przypominająca takie dawne słupy transformatorowe. Być może to do tego służyło. No ale nie wiem, zaraz to sprawdzimy. Dobra, ja robię cięcie i widzimy się już na miejscu. No i jak widzicie, docieramy do obiektu. No i trzeba by zajrzeć do środka. Wszystkie szyby powybijane. Chyba ktoś sobie zrobił strzelnicę taką z kamieni w tym miejscu. Graffiti oczywiście, tego nie brakuje nigdzie. Samo wejście prezentuje się tak. Mamy tam jeszcze jakieś pięterko. Nad nami strop. Ale nie ma żadnego wyjścia do góry, drabinki. Czy ktoś próbował tędy się skrobać do góry? My raczej nie damy rady. Spróbuję tym oknem tam wyruszyć do góry.
No i udało się dotrzeć na górę. W sumie nic ciekawego w środku. No przypominałoby to właśnie jakąś transformatorownię starą. Na ścianie taki napis. Co lepsze, to w ogóle jest pomalowane tylko farbą w tych miejscach, do których można było dostać ręcznie. Na podłodze leży pozostałości chyba po szerszeniach, po gniaździe szerszeni. Chyba ktoś je strącił tą kawałkiem deski, a znajdowała się tam, bo bardzo duża ta bania. Co ciekawsze, odnalazłem tutaj również jakiś susz. Prawdopodobnie jest to susz konopny. Mogę to stwierdzić właśnie po tych liściach, które tu leżą. Zobaczcie, niektóre jeszcze są takie zielone, a niektóre już zupełnie tak ususzone na brązowo, jak siano. No i w sumie tyle. Tego takim miłym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli ktoś umie przetłumaczyć ten napis, owszem, może w komentarzu coś napisać, a ja się z wami dzisiaj już żegnam i zapraszam na kolejne produkcje. Na razie.